Cześć, ja jestem Grzesiek, a to jest 10. Q&A. Pytania pochodzą z Facebooka, tam zadałem, bo pojawiła się moja prośba o to, żeby zadawać pytania do Q&A i z postu na YouTubie. Tych pytań jest dosyć dużo, zwłaszcza jeden użytkownik dosyć dużo szczegółowych pytań zadał i na wiele z nich ja nie jestem w stanie odpowiedzieć, bo są jakby zbyt szczegółowe. To jest takie na indywidualną rozmowę, a nie do tego, żeby prowadzić czy spróbować zrobić taką pewną ogólną refleksję, a to mnie w Q&A zawsze najbardziej interesuje. I z tych pytań, które się pojawiły, wyłowiłem taką dosyć istotną część, która dotyczy ogólnie mówiąc przyszłości speedcubingu i to zrobię jako tytuł tego Q&A. Natomiast później odpowiem już na niektóre też szczegółowe pytania, bo wydaje mi się, że są też istotne. I też w tych pytaniach wiele z nich dotyczy jakiejś mojej takiej przyszłości speedcubingowej, jak się nauczyłem, jak układałem, jak tam progresowałem i tak dalej. Więc dokładnie rzecz biorąc, w ostatnim Q&A jest seria i tutaj dam dokładny odnośnik o tej minuty, która się tam zaczyna, gdzie opowiadam o tym, jak się nauczyłem układać i jak wszedłem w speedcubing, jak mniej więcej tam progresowałem. Mniej więcej, bo szczegóły są mniej istotne, każdy ma swoje indywidualne tempo. W zasadzie trudno tutaj szukać punktów odniesienia. No więc zaczynajmy. Pierwsze pytanie od Jaśka. Ile będzie jeszcze edycji PSS Online? W zasadzie to się nazywa Puchar Polski Online, tak to teraz nazywamy. I jesteśmy po pierwszej edycji Pucharu Polski i tuż przed drugą, to znaczy za tydzień, od momentu jak tam opublikuję ten odcinek, może troszkę krócej, zacznie się druga edycja Pucharu Polski Online. I tutaj w tym miejscu w ogóle gorąco Was zachęcam do tego, żeby się zarejestrować, wziąć udział w Pucharze Polski Online. Część konkurencji jest prowadzonych w formacie takim korespondencyjnym z finałami wieczorem, ale w sobotę mamy normalne konkurencje, to znaczy inaczej, w sobotę 3 na 3 odbywa się tak jakby z imitacją zawodów, to znaczy zawodnicy spotykają się indywidualnie z sędziami, jest normalna tam procedura startowa i tak dalej, robią 5 ułożeń. Mamy 3 rundy. Po pierwszej rundzie odpada 50% bodajże. Mówiąc precyzyjnie, 50% z tych, którzy wzięli udział. Nie więcej niż 50%, o nawet tak dokładnie. W każdym razie odpada i do drugiej rundy przychodzi reszta, później wieczorem runda finałowa. Ale nagroda wśród tych, którzy odpadną po pierwszej rundzie, jest też do rozlosowania 10 lekcji ze mną i z Adamem Polkowskim. To znaczy ja robię 5, Adam Polkowski robi 5, to są takie indywidualne, pojedyncze lekcje i tam w trakcie nich możemy się spotkać indywidualnie, chwilę porozmawiać. Ja mogę dać kilka rad, no zrobimy taką małą sesję treningową.
Więc zachęcam do udziału. I jeszcze teraz, teraz będzie druga sesja Pucharu Polski Online. Zostało jeszcze 4 do końca roku. Przewidujemy tak, czy tak się staraliśmy wycyrklować, że co mniej więcej półtora miesiąca są jedne zawody. No a to jest związane jeszcze z kolejnym pytaniem, czy z kolejnymi pytaniami. Mianowicie na Facebooku Michał Ostrowski zadał takie pytanie. <clears throat> Czy według Pana pandemia wpłynęła pozytywnie, negatywnie na rozwój speedcubingu i na rozwój indywidualny zawodników? I tu muszę powiedzieć, że odpowiadając na to pytanie, że zdecydowanie pozytywnie wpłynęła na zawodników. To znaczy wielu zawodników, widać to bardzo wyraźnie, zaczęło porządnie trenować, mają trochę więcej czasu, jest też przerwa od zawodów, więc można wprowadzać różne rzeczy. No i widać, że progresowali, że tak ujmę. Natomiast jeżeli chodzi o rozwój speedcubingu, to tutaj mam takie trochę mieszane uczucia. Znaczy z jednej strony przestały odbywać się zawody, które są siłą napędową speedcubingu, takie te indywidualne spotkania, one sprawiają, że społeczność się bardzo mocno rozwija i integruje i tutaj bezpośrednie spotkania są <clears throat> bardzo ważne. No ale właśnie, z drugiej strony pojawiły się zupełnie nowe formaty prowadzenia konkurencji. Tutaj nasze zawody online to jest jeden z takich formatów. Cubing USA to jest bardzo podobnie toczone, troszeczkę w szczegółach nieco inaczej, ale też to jest też pewien format. Natomiast co Lasers or Monkey, czyli Filip Lewicki, bardzo fajny format wprowadził pojedynków 1 na 1 i wyłaniania takich, no nie wiem, mistrzów, nie, przepraszam, mistrzów, nie mistrzów, <clears throat> ale wyłaniania zwycięzców i zdaje się, że w nocy był pojedynek Leo Borromeo z Tymonem Kolasińskim. Bardzo fajne. Ja to sobie z odtworzenia na przykład oglądałem spotkanie Feliksa z Tymonem. No, przeżywa się tak jak pojedynek 1 na 1 na jakimś tam online, nie? Tutaj Felix zrobił błąd, że tam zrobił przerwę na przykład przed ostatnimi dwoma ułożeniami. Więc moim zdaniem generalnie pozytywnie, zwłaszcza że pojawiają się nowe formaty i to, że się pojawiają nowe formaty, dla mnie to jest fantastyczne i to, że właśnie ludzie wymyślają różne rzeczy. Bardzo fajne, bardzo mi się to podoba. Druga część pytania. Czy PN-y powinny być organizowane w 2020 roku online, czy na początku 2021 normalnie? Moim zdaniem nie ma szansy, żeby PN-y na początku 2021 roku się odbyły normalnie, ponieważ uważam, że będziemy w drugim etapie, czy w drugim cyklu pandemii. To znaczy ja przewiduję, że na jesieni, październik, listopad, liczba zachorowań gwałtownie wzrośnie i znowu wejdziemy w fazę takiego uśpienia, ukrycia.
Tak mi się wydaje, takie mam wrażenia. Więc nie sądzę, żeby na początku tego roku, przyszłego roku udało się coś takiego rozegrać. I teraz, jeżeli w tym roku mamy rozgrywać, no to rozgrywamy w tym roku. Jeżeli w tym roku się nie uda rozegrać, to raczej jest tak, że te PN-y po prostu przepadną. Tutaj ja przypomnę, że w kwietniu miały się odbyć kolejne Mistrzostwa Polski. Zupełnie to nie doszło do skutku właśnie ze względu na pandemię. Tutaj dosłownie w momencie, kiedy miały być podpisywane już pierwsze kontrakty, pierwsze takie poważne umowy, no to zaczęła się pandemia i w zasadzie nikt nie chciał ryzykować, a później się okazało, że te decyzje były słuszne. Czy są już plany na PN 2020 online, jeśli można zdradzić? Mogę zdradzić, bo w zasadzie tych takich planów szczegółowych jeszcze nie mamy. To znaczy tutaj na razie jeszcze tak jest, że rozpoznajemy teren, zobaczymy, co się będzie toczyć. Natomiast te zawody, które odbywamy online, czyli Puchar Polski Online, to jest taka przygrywka, czy taki wstępny format tego, co można zrobić, na przykład próbując wyłonić mistrza w konkurencji, znaczy za pośrednictwem sieci. W zasadzie wydaje się, że największy problem będzie z blindami, generalnie rzecz biorąc, być może z FM-em. Trudno mi tu powiedzieć jeszcze, jak to można rozegrać, ale generalnie badamy teren. Wiadomo, że taki mistrz Polski będzie tak zwanym nieoficjalnym mistrzem Polski, bo tutaj też warto dodać, że zawody online zgodnie z wytycznymi WCA na razie nie mają szans, najmniejszych szans na to, żeby być oznaczone jako oficjalne. Także tak to się toczy. Jeżeli chodzi o mnie, to generalnie rzecz biorąc, na przyszłość speedcubingu raczej patrzę spokojnie. Znaczy widzę, że także pandemia pewne rzeczy przytłumiła, ale jest też tak, że pewne rzeczy toczą się w miarę normalnym trybem. Tutaj właśnie trochę nawet jest tak, że te nowości kostkowe się pojawiają różnego rodzaju, więc świat próbuje w miarę mniej więcej normalnie funkcjonować. No zobaczymy, kiedy rzeczywiście te obostrzenia uda się zluzować. Więc mam nadzieję, że jakby ten temat tutaj mniej więcej już sobie trochę naświetliliśmy, czy trochę pokazałem. No i teraz przejdę może do takich bardziej szczegółowych pytań, będę nimi leciał może po kolei. Cezar Cube, polecam ten kanał, bardzo fajny kanał, głównie skoncentrowany na Skewbie, dużo można się nauczyć, jeżeli chodzi o tę układankę. Więc Czarek pyta, jakie ma pan inne zainteresowania poza speedcubingiem? No i tutaj krótko, no mam to szczęście jeszcze, że praca cały czas mnie fascynuje, to znaczy ja jestem nauczycielem akademickim, pracuję w Instytucie Filozofii, zajmuję się głównie logiką i językiem. Ale od jakiegoś czasu te moje zainteresowania gdzieś tam się przyniosły na taki tak zwany trend watching. To jest taka dziedzina na styku różnych nauk, generalnie rzecz biorąc takich o charakterze społecznym. To pole bardzo mnie interesuje i tam mniej więcej szukam. Poza tym bardzo lubię takie zgłębiać pewne umiejętności praktyczne, jak na przykład Pamięć, sporty pamięciowe, no i tym podobne rzeczy. Kostki są moją pasją, czyli są taką moją odskocznią od pracy, więc wydaje mi się, że tu jeszcze jest balans, więc wydaje mi się, że jest ok. Co lubię? Lubię czytać książki i oglądać filmy, seriale, tego typu rzeczy, tak jak chyba każdy normalny człowiek. Jeżeli chodzi o książki, nie czytam powieści. Nie pamiętam, kiedy przeczytałem ostatnim razem jakąkolwiek powieść. Wolę raczej takie formy, które skłaniają do jakichś myśli, refleksji, reportaże, nie reportaże, ale też no, pewne takie tam dywagacje. To trochę jest związane z moją też pracą jako taką. Jakub Specjalski, jakie najczęściej kostki pan układa? Czy układa pan tylko kostki WCA? Czy ma pan jakieś porady, jak być lepszym w FM-ie? Moje średnie ułożenie to 82 ruchy. Generalnie układam tylko 3 na 3, generalnie rzecz biorąc. Czasem nie WCA, lubię układać różne morfiksy i lubię układanki niestandardowe, ale nie mam ich za dużo. Natomiast jeżeli chodzi o FM-a, tutaj dosyć cenna porada. Jest taka grupa FM Polska. Jeżeli chcesz być lepszy, to po pierwsze, to jest grupa na Facebooku. Dołącz do tej grupy i przeczytaj tam poradnik Cypriana Kalbarczyka. Bardzo dobry poradnik. Mam nadzieję, że Cyprian <clears throat> wszystkie lekcje zbierze w całość i opublikuje jako jakiś PDF, bo można się tam naprawdę sporo już z tego nauczyć. Mój stary poradnik już się trochę zestarzał, można od tego zacząć. Natomiast jeżeli też interesuje Cię FM, no to generalnie rzecz biorąc, no musisz się nauczyć jakiejkolwiek metody układania, takiej normalnej metody układania, ponieważ ja sobie uświadamiam, że to nam daje jakby opanowanie pewnej metody i układanie kostki daje nam też pewne zrozumienie kostki. A trudno być dobrym w FM-ie, w ogóle w jakiejkolwiek konkurencji, jeżeli trochę tej kostki nie rozumiesz. I LBL to jest dobre narzędzie na początek, natomiast jego możliwości, zwłaszcza jeżeli chodzi o rozumienie kostki, są dosyć ograniczone. Tak? Bo LBL nie uczy block buildingu, czyli budowania bloków, a to jest podstawa w FM-ie i no nie uczy czegoś takiego jak orientacja krawędzi i tak dalej. Mnóstwo różnych szczegółów. Więc ja sobie uświadamiam tak, że jakakolwiek metoda speedcuberska, może być RU, może być CFOP, czyli Friedrich, może być Petrus, ZZ, cokolwiek, ale żebyś zaczął być speedcuberem, no i wtedy te średnie bardzo mocno polecą. Moim zdaniem osiąganie wyników na poziomie 30 kilku ruchów naprawdę nie wymaga jakiegoś specjalnego zaangażowania, natomiast no, wymaga też opanowania pewnych podstawowych technik. Szymon Grodzki, czy mam doświadczenia z Big Cube'ami, czy je układam? I też było takie pytanie o to, czy będzie recenzja MGC 6x6. Generalnie krótko powiem, Big Cube'y mnie nudzą, umiem układać, nie układam. Układam raz od wielkiego dzwonu. Jak mam do wyboru zrobić 20 ułożeń piątki albo poświęcić godzinę na zrobienie FM-a, to wolę FM-a. Więc nie układam.
I dlatego nie będzie żadnych recenzji Big Cube'ów u mnie, no po prostu, bo ich nie kupuję. Mam kilka kostek, chyba nawet je tutaj widać, w zupełności mi to wystarcza. No i tutaj to duże pytanie od Milana S, 20 pytań, bardzo niektóre są szczegółowe, więc i odpowiem tylko na jedno pytanie, dlaczego Tymon nagrywa po angielsku? Jest to pytanie skierowane do Tymona, a ja się nauczyłem jednego, że jeżeli pytanie jest skierowane do jakiejś osoby, to trzeba zapytać się tej osoby. Dlatego jeśli już, to pytajcie Tymona, ewentualnie na live streamie na Pucharze Polski. Zapraszam, będzie właśnie Adama Polkowskiego. Zadamy Tymonowi to pytanie. Myślę, że odpowiedź będzie dość oczywista. Natomiast tu jest jeszcze jedno takie pytanie dosyć ciekawe. Czy żałuje Pan jakichś wyborów związanych ze speedcubingiem? I zwłaszcza, że było też takie pytanie o to, czy miał Pan takie wątpliwości, jak nie chce mi się już układać, kończę z tym. Jak każdy człowiek popełniam błędy i rzeczywiście jest tak, że pewnych rzeczy żałuję. Na przykład żałuję teraz po wielu latach, że od początku nie ćwiczyłem się w color neutral, że trochę to zarzuciłem i były takie etapy, kiedy wracałem do tych ćwiczeń i sobie zostawiałem. To mi trochę przeszkadza jeszcze w FM-ie, ale pracuję nad tym. I są takie sesje, kiedy trenuję color neutral. Więc jeżeli chodzi o speedcubing, to przede wszystkim wydaje mi się, że to, no plus tam jakieś błędy treningowe, które popełniłem, ale no właśnie, kto ich nie popełnia. Natomiast czy miałem już takie momenty, czy nie chce mi się już układać, kończę z tym. Ja nawet miałem takie momenty, że sobie myślałem, nie chce mi się robić filmów, kończę z tym i w ogóle kończę z jakimkolwiek tam YouTube'em, taką tego typu aktywnością. Natomiast generalnie rzecz biorąc, takie wątpliwości, kiedy ja sobie uświadamiam je i kiedy sobie też tam podejmuję pewne decyzje co do zluzowania, no to jest tak, że po pewnym czasie człowiek do tej aktywności speedcuberskiej wraca. Miałem tak, że po jednych zawodach FM-owych, gdzie mi kompletnie zawaliłem, emocjonalnie się spaliłem, przez 6 miesięcy, 4 miesiące, no przez długi czas nie robiłem FM-a. Teraz z przyjemnością do tego wróciłem i trochę się znowu bardziej koncentruję na treningu i opanowaniu pewnych treści. I tak samo z kanałem. Miałem takie momenty, że byłem już bardzo zmęczony i to rzeczywiście też jest tak, że jakby produkcja filmu zajmuje trochę czasu. To nie jest tak, że siadasz, robisz film, bo tutaj nawet zrobienie tego Q&A <clears throat> to jest tak, że trzeba zadać pytania. Później sobie człowiek myśli, Boże, co ja zrobiłem? Taka masa pytań, więc trzeba je poselekcjonować, powycinać, przygotować. To zajmuje jakiś tam kawałek czasu. Później to nagrać. No i montaż takiego Q&A bo trzeba powstawiać te różne rzeczy, żeby to wyglądało w miarę normalnie, powycinać niektóre fragmenty. No to jest około 2 godzin pracy, do tego później opisanie, miniaturka, tego typu zabawy, no trochę to zajmuje. No i kiedy człowiek widzi, że film nie chodzi, albo że jest tam no, niespecjalny odbiór, no to jest taki pewien zawód i się nie chce, nie? I stąd na przykład w maju była taka dwutygodniowa przerwa, bo ja po prostu byłem zmęczony, potrzebowałem chwili oddechu. No i teraz zluzowałem, żeby to tak mniej więcej co tydzień puszczać filmy, ale już jak widzicie, te filmy są częściej, bo człowiek odzyskuje pewną energię. Wątpliwości są dobre generalnie. Generalnie rzecz biorąc też trzeba sobie zawsze zadawać szczere pytania i na nie odpowiadać. Jeżeli dojdę do wniosku, że już nie chce mi się układać, mam dość tego, no to po prostu przestanę publikować filmy i zajmę się czymś innym. Skoro się zajmuję, no to znaczy, że jeszcze jest tak, że te wątpliwości nie przeważają. No ale są jak najbardziej. Może na koniec, bo tu już widzę, jest 20 ponad minut nagrywania. A staram się, żeby te odcinki z Q&A nie były dłuższe jak 20 minut, więc coś tam wypadnie, ale wydaje mi się, że będę się mieścił jeszcze w tym czasie. Dlaczego speedcubing, a nie slowcubing? To pytanie od Bobixon, z którym jestem w stałym kontakcie. A pytanie jest bardzo dobre, ponieważ dotyczy ono tego, dlaczego no właśnie te kostki takie speed, a nie różne inne układanki, których nie układa się na czas, ponieważ nikt tego nie trenuje na czas, tylko układa się dla czystej przyjemności. To no, na przykład niech będzie tak jak na przykład ten 2x2 Pyramorphix. Tak naprawdę kostka 2x2, tylko w innej strukturze. No więc dlaczego? To jest trudne pytanie. Myślę, że po prostu lubię rywalizować i to przede wszystkim zadecydowało. A dwa, że chyba na początku też za mocno się nie spotkałem po prostu z kostkami o innej strukturze niż kostka Rubika jako taka. No po prostu ta kostka 3x3 była taką kostką, z którą się spotykałem najczęściej. Tak, natomiast tamte gdzieś tam w polu mojej uwagi pojawiły się znacznie później. I ja je wciąż lubię, natomiast mam z nimi taki problem, że lubię ułożyć od czasu do czasu. Natomiast chyba przez to, że nie ma jakiegoś elementu rywalizacyjnego, nie ma jak się porównywać, no to do nich nie wracam, nie? I stąd też jakiś opór przed ich kupowaniem, bo to są kostki, które kupisz, ułożysz od czasu do czasu i położysz na półeczce, a te kostki, które mam tutaj pod ręką, na przykład mam tutaj przed sobą teraz trzy Gany X, XS i na przykład 356M, Lubię feeling gunów i co? I je jakby będę układał jakby stale, nie? No w sensie zrobię ze 100-200 ułożeń na przykład dzisiaj. Dzisiaj może mniej. Więc chyba też ten element. No dobrze, a jeszcze jedno pytanie było. Jak już jesteśmy przy ganach. O, jak już jesteśmy przy ganach, to Szymon się pyta i parę osób się też pytało, jaki jest mój main. Wiem, że pana Adama Polkowskiego Weilong WRM, gdyż mi odpowiedział. Jeżeli chodzi o mnie, to mi trudno powiedzieć, jaki jest mój main. Znaczy na ten moment najwięcej układałem na Ganie XS, natomiast i lubię Gany, ale na Gana generalnie układam dlatego, że ta kolorystyka przede wszystkim mi odpowiada i w tym świetle, w którym teraz układam, żółty z zielonym mi się jakoś mocno nie miesza. Lubię WRM-a, lubię Walka Elite, więc trudno mi jest powiedzieć, jaki jest mój main, no bo teraz testuję 356M, będę robił na nim dość dużo ułożeń i ja lubię dosyć często zmieniać kostki, to znaczy zdarza się tak, że na przykład jedną sesję treningową robię na zupełnie innej kostce niż na drugiej. Po prostu jakby lubię feeling różnych kostek, nie? Więc generalnie dominuje GAN, natomiast gdybym pojechał na zawody, to trudno mi powiedzieć, na czym bym układał, pewnie właśnie na GANie, nie? Natomiast poza zawodami na różnych kostkach. To by było chyba na tyle. Przetrzebiłem trochę te pytania. Ja generalnie nie odpowiadałem na pytania takie szczegółowe, dotyczące na przykład sprzętu komputerowego i tak dalej, bo jakby ja tutaj szukam w tych Q&A, jak już mówiłem, czegoś takiego, żeby trochę odskoczyć bardziej ogólnie do jakiejś myśli. Więc odpowiedziałem tylko na te pytania, które tutaj wybrałem. Te, które się powtarzały też z innymi Q&A, to na nie na razie nie odpowiadałem. No i wydaje mi się, że formuła Q&A na jakiś czas zostanie zamknięta, ponieważ mam wrażenie, że się nieco wyczerpała. Wszystko z mojej strony. Dzięki za uwagę. Na razie. Pa.